Melania Trump wraca na rynek kryptowalut. Po 10 miesiącach ciszy była pierwsza dama znów promuje swój memecoin Melania, oparty na Solanie. Na platformie X pojawiło się wideo stworzone przez sztuczną inteligencję, pełne patosu, obietnic i hasła o drodze w przyszłość. Ale analitycy blockchain od razu zauważyli coś ważniejszego. Nie padło ani jedno słowo o kontrowersjach wokół projektu. Według danych Bubblemaps i Lookonchain z portfeli zespołu sprzedano tokeny warte ponad 30 milionów dolarów z funduszy, które miały należeć do społeczności. Kolejne transakcje przyniosły następne 1,5 miliona w zaledwie kilka dni. Efekt? Cena tokena Melania spadła o ponad 99%, od szczytu 13 dolarów do niemal zera. Za projektem stoi Hayden Davis, znany z innych memecoinów, które kończyły się dokładnie tak samo, upłynnieniem puli i ogromnymi stratami inwestorów. Powrót Melanii bez wyjaśnienia tych afer budzi podejrzenia, bo w świecie krypto, kiedy polityka spotyka memy, zazwyczaj to inwestorzy płacą rachunek.